Odchudzanie. Dlaczego nie chudnę, mimo że mało jem? 7 powodów, które blokują spalanie tłuszczu. Jesz mało. Starasz się. Unikasz słodyczy. A waga stoi w miejscu. Albo, co gorsza, rośnie. Brzmi znajomo? Przedstawiamy 7 najczęstszych powodów, dlaczego nie chudniesz, mimo że jesz niewiele lub niskokalorycznie. Jeśli chcesz zrozumieć, co blokuje spalanie tłuszczu, metabolizm i dlaczego organizm czasem nie współpracuje, zostań do końca. Jem mało, ale jednak więcej niż myślę. Podjadanie to jedne z powodów, że waga nie spada. Problemem nie jest brak silnej woli, tylko nieoszacowanie kalorii. Badania pokazują, że zaniżamy rzeczywiste spożycie nawet o 30 do 50%. Rozwiązanie. Przez 7 dni zapisuj wszystko, co jesz. Waż posiłki, które spożywasz. Nie zmieniaj diety, tylko obserwuj. Zbyt mało kalorii równa się blokada spalania. To paradoks. Jesz za mało i nie chudniesz. Dlaczego? Organizm wchodzi w tryb oszczędzania. Spada tempo metabolizmu. Rośnie kortyzol. Spalasz mniej kalorii w spoczynku, organizm spala mięśnie zamiast tłuszcz. Jeśli przez tygodnie jesz jak na głodówce, ciało nie chce chudnąć, ono chce przetrwać. Objawy tego stanu: brak energii, zimno, brak efektów odchudzania, ataki głodu. Metabolizm. To nie to samo, co ruch. Wiele osób myśli, jak ćwiczę, to metabolizm działa. Nie do końca tak jest. Na metabolizm wpływa masa mięśniowa, jakość snu, hormony, stres, odżywianie. Jeśli długo się odchudzałaś lub odchudzałeś, na przykład diety od 1000 do 1200 kilokalorii, twój metabolizm mógł zostać spowolniony i często zaczynasz od nowa. Rozwiązanie. Trening. Częstsze i zdrowe, ale mniejsze posiłki, bez podjadania pomiędzy, czyli odbudowa metabolizmu zamiast ciągłe cięcie kalorii. Stres, cichy sabotażysta. Kortyzol to hormon stresu. Jeśli jesteś w ciągłym napięciu, niewyspany, przemęczony, pod presją, wtedy twój organizm trudniej spala tłuszcz, magazynuje go szczególnie na brzuchu i zwiększa apetyt. Możesz jeść mało, a stres i tak zjada twój wysiłek i twoje efekty.
Rozwiązanie. Zadbaj o sen minimum 7 godzin. Częste spacery. Mniej stresu, więcej uśmiechu i radości. Hormony. O nich mało się mówi. Hormony mają ogromny wpływ na wagę. Najczęstsze problemy: insulinooporność, problemy z tarczycą, zaburzenia leptyny. Objawy tego to ciągłe zmęczenie, brak efektów mimo diety. To nie lenistwo, to biologia. Rozwiązanie. Badania, odpowiednia dieta, a nie głodówka. Redukcja stresu, cierpliwość. Za mało białka, za dużo pustych kalorii. Można jeść mało i źle. Dieta uboga w białko. Spowalnia metabolizm. Powoduje utratę mięśni. Zwiększa głód. Przykład. Bułka plus dżem. To dużo kalorii, zero sytości. Rozwiązanie. Białko w każdym posiłku. To poczucie sytości. Lepsze spalanie tłuszczu. Podsumowanie. Waga to nie tylko tłuszcz. Na wagę wpływa woda, hormony, cykl, stres, sól. Jeśli nie chudniesz, mimo że jesz mało, to nie zawsze twoja wina. Często problem leży głębiej. Odchudzanie to proces biologiczny, a nie kara. Przybij kciuka, jeżeli chociaż niektóre informacje były dla Ciebie ciekawe i warte zastanowienia. Napisz w komentarzu, czy znasz jeszcze inne i zdrowe metody odchudzania. Zasubskrybuj nasz kanał, jeżeli interesują Cię tematy dotyczące zdrowia i zdrowego stylu życia. Dziękujemy za uwagę.